Znajdujemy się w Gminnym Ośrodku Kultury, Bibliotek i Sportu w Łagiewnikach. Po raz trzeci na jarmarku bożonarodzeniowym. Poprzedni jarmark był online, teraz jesteśmy tutaj na żywo, jak widać. Jest to spotkanie dla organizacji pozarządowych, biorą udział w nim nasze koła gospodyń wiejskich, nie tylko z naszej gminy w tym roku, są również z gminy Sobótka, Niemcza, Dzierżoniów. I są to wyroby własne kół tych organizacji, są też osoby prywatne, które też takie rzeczy produkują. Tak, że jest to okazja dla tych osób, żeby, żeby się wystawić z tymi swoimi produktami, a dla nas, konsumentów, po to, żeby, żeby coś sobie kupić. Mamy też coś dla ucha, będą występy tutaj naszych lokalnych artystów, dzieci z przedszkola, z grup wokalnych, chórów. W dalszej części programu mamy jeszcze konkurs na stoły bożonarodzeniowe.
Reprezentuję Oleszne, Sołectwo Oleszno, a konkretnie Stowarzyszenie Przyjaciół Chóru Kansona.
Pani Alinko, zapraszam do mnie.
I tradycyjnie, tradycyjnie przygotowujemy chleby. Różne chleby orkiszowe, razowe, dyniowe, z, z cebulką, z rodzynkami. Oprócz tego można sobie poczęstować się takim chlebkiem ze smalcem, z cebulką i ogóreczkiem. Oprócz tego koleżanki też, które są chórzystkami, przygotowały jeszcze rękodzieła, a więc wianki na drzwi, serwetniki. Koleżanka przygotowała również przepiękne pierniki, które, a też jedna z koleżanek ma takie gospodarstwo agroturystyczne i ona tam ma rybki wędzone, jakąś wędlinę. Także jest tego sporo, zapraszamy do kupowania.
Koło Gospodyń Wiejskich z Sokolnik. Nasze przygotowania wyglądały w ten sposób, że było ciężko, ale dałyśmy radę. E, pomagały nam dzieci. <laughs> Mamy e, na swoim stanowisku pierniczki, orzeszki, e, uszka, barszcz czerwony, kapusta z grochem i grzybami, e, pierogi z kapustą i też znajdą się ruskie. E, też są własnoręcznie robione bombki choinkowe. Mo- mogę tylko tyle powiedzieć, że mamy dużo, do, dużo do spróbowania i dużo do kupienia. Czekaliśmy na to z tego względu, że jest ta jeszcze pandemia, y, chociaż mamy na razie luz, co niektórzy są szczepieni, ale na pewno maseczki i rękawiczki znajdą się na twarzach. Oczekujemy, że dużo przyjdzie i od nas y, kupi produkty żywnościowe i upominkowe.
To jest super wydarzenie. Myślę, że każdy z nas czeka od dziecka na święta i ten czas właśnie rozpoczynamy tym jarmarkiem bożonarodzeniowym. Jest klimatycznie, jest sympatycznie, można się spotkać, posmakować. Takie oprócz doznań artystycznych są też doznania smakowe, także bardzo się cieszymy.
Integruje całą społeczność naszej gminy, ale tak jak już wspomniałam wcześniej, nie tylko gminy, bo powiatu, bo mamy też Tutaj przedstawicieli naszego powiatu, nie tylko, bo jest też gmina Sobótka. Była bardzo oczekiwana impreza w tym roku. Też tutaj stosujemy się do wszystkich obostrzeń, jakie, jakie panują. Sala jest bardzo duża, także myślę, że tyle osób, ile będzie chciało wejść, spokojnie wejdzie i zachowamy wszystkie obostrzenia, jakie panują w tej chwili.